Dzień dobry, Marcin Szeląg, Scena Muzyczna Gdańskiego Archipelagu Kultury. Zapraszamy wszystkich seniorów na nasze zajęcia stałe. Mamy w naszej ofercie nie tylko zajęcia z tańca towarzyskiego dla seniorów, które są to zajęcia dedykowane seniorom, e, na których będą mogli nauczyć się tych tradycyjnych form tańca, takich jak quickstep, rumba, jive, e, wszystkie rodzaje walców e, i wiele, wiele innych, ale także mm, tańca country, który jest teraz dość popularny. E, Nie trzeba mieć na zajęciach partnera bądź partnerki. E, Niektóre tańce wykonamy solo, niektóre pary będziemy tworzyć na zajęciach. Mm, Koszt takich zajęć to osiemdziesiąt pięć złotych miesięcznie. Zajęcia odbywają się w poniedziałki od dziesiątej do jedenastej. Jeżeli ktoś z Państwa jest zainteresowany, zapraszamy do kontaktu, na przykład mailowego. Zapraszamy też do naszej siedziby, która jest w Parku Oruńskim, tam również można się zapisać. Jeśli nie taniec, to zapraszamy także na zajęcia z języka angielskiego dedykowane seniorom. E, One zaczynają się od listopada, koszt jest bardzo niski, ponieważ to tylko sześćdziesiąt złotych za, e, za miesiąc takich zajęć. Mm, Angielski zaczynamy od zera, więc proszę się nie przejmować, jeżeli ktoś z Państwa y, nie miał żadnej styczności z tym językiem. A jeśli nie angielski, to klub seniora. Y, Panie spotykają się w każdy poniedziałek od godziny dziesiątej y, do godziny czternastej. Uczestniczą w spotkaniach, w różnych warsztatach, y, jeżdżą na wycieczki. Myślę, że to fajna inicjatywa tutaj w Parku Oruńskim. Zapraszamy.